Brzmi jak absurd, ale to prawda. Nawet jeżeli podczas wojny twoja nieruchomość zostanie zniszczona, kredyt i tak będziesz musiał spłacać. Bank nie patrzy na to, czy twój dom istnieje, czy nie. Ważne jest dla niego, czy płacisz raty. Niektórzy myślą, że w takiej sytuacji pomoże ubezpieczenie, ale w Polsce nie istnieje takie ubezpieczenie, które chroniłoby przed ryzykiem wojennym. Dlaczego? Bo nie może istnieć. System ubezpieczeń działa wtedy, kiedy wiele osób wpłaca składki, a tylko nielicznym coś się przytrafia. A wojna to coś zupełnie innego. W czasie działań zbrojnych zniszczenia są masowe. Żaden ubezpieczyciel nie przetrwałby czegoś takiego. Czasami niszczone są całe miasta. Ubezpieczyciel po prostu by zbankrutował. Dlatego jeżeli masz kredyt i ubezpieczenie nieruchomości, pamiętaj, wojna nie jest objęta ochroną. To brutalna prawda, ale warto to wiedzieć, zanim uwierzymy w pełne ubezpieczenie. Jedyne, co mi przychodzi do głowy, to jakaś specustawa, która mogłaby na jakiś czas zawiesić spłacanie kredytów, ale to już wielka niewiadoma. A jeżeli chcesz wiedzieć, co obejmuje naprawdę Twoje ubezpieczenie, zostaw w komentarzu słowo polisa, a wyślę Tobie link do darmowej konsultacji, dzięki której sprawdzisz to dokładnie.